Moi kochani bracia i siostry, w dwóch częściach pragnę wypowiedzieć to, co noszę w sercu i w mojej głowie. Mianowicie na początku <clears throat> krótki komentarz do tych czytań, <clears throat> które wysłuchaliśmy przed chwilą, a później nawiązanie do waszej inicjatywy Civitas Christiana, <clears throat> które przygotowuje się do pierwszej celebracji święta patronalnego dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast druga część, no kochani, bardzo wam chciałem pogratulować tej inicjatywy i bardzo się cieszę, że sprawują w waszej, sprawuję w waszej intencji tę Eucharystię. Przypominam sobie czasy, kiedy wspólnie byliśmy aktywni, organizując tygodnie społeczne. Caritas, y, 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 Civitas Christiana się bardzo w to zaangażowała. I Bogu niech będą dzięki. Postanowiliście w kilku ośrodkach, <clears throat> tak jak czytałem, konkretnie w czterech, przygotować się w poszczególnych oddziałach do celebracji pierwszego święta patronalnego, które będzie miało miejsce, myślę, że w tej katedrze, prawda, dwudziestego ósmego maja tego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast już od dwa tysiące trzynastego roku ksiądz prymas, błogosławiony dzisiaj kardynał Stefan Wyszyński, jest patronem waszego stowarzyszenia. No moi kochani, i dobrze zrobiliście. Ja sobie przypominam, mnie święcił ksiądz, ksiądz prymas Wyszyński. No i sobie przypominam, przepraszam za takie wspomnienie osobiste, ale przypominam sobie długą rozmowę przed święceniami prezbiteratu z kardynałem Wyszyńskim. Prawie półtora godziny. Szczerze mówiąc, podejmował wiele tematów, ale głównym tematem, tematami to były tematy społeczne. I nie tylko dotyczące naszej ojczyzny, bo wtedy było takie przesilenie na Bliskim Wschodzie w tamtych czasach, siedemdziesiąty dziewiąty rok. I kardynał z tym młodym diakonem dzielił się swoimi spostrzeżeniami. Ja nieraz nazywam kardynała Stefana Wyszyńskiego takim pierwszym twórcą i filarem teologii wyzwolenia w Polsce. Dlatego, że on już od młodych lat, tych włocławskich, Przed studiami i po studiach on nie uległ takiemu angelizmowi, że tak powiem, tak bym to nazwał, prawda, czyli oderwaniu wiary chrześcijańskiej i religii chrześcijańskiej od ziemi i wprowadzenia jej tylko do nieba. Prawda? Natomiast bardzo przeżywał, i to jest obecne w jego nauczaniu, to co ja osobiście nazywam logiką inkarnacji. Wierzymy w Boga, który nie jest ideą, prawda? Któremu tylko nie zależy na urządzaniu nieba, bo niebo jest urządzone. Ale wierzymy w Boga, któremu zależy na właściwym urządzeniu ziemi. He? Bo ziemia jest drogą, która prowadzi do naszej definitywnej ojczyzny, czyli do nieba. I wiele zależy od jakości tej ziemi. Szczerze mówiąc, no już trzydzieści jeden lat jestem biskupem, no i trochę się tym zajmowałem, tymi sprawami społecznymi. To w porównaniu z innymi krajami niestety styl naszego katolicyzmu jest za bardzo oderwany od ziemi. My zaczynamy się przejmować tymi niemerytorycznymi zarzutami wobec Kościoła i chrześcijaństwa, żeby się nie mieszać w sprawy doczesne, szczególnie w sprawy polityczne, żeby się Kościół nie mieszał, tylko żeby mówił o niebie, o zbawieniu wiecznym i został wepchnięty tylko do, do świątyń i do zakrystii. No i to jest wielki błąd, bo to jest przeciwko logice inkarnacji. Na wiele sposobów Bóg przemawiał do ojców przez proroków, a w ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna po prostu. Przez Syna. Logika inkarnacji. No i z tego stworzyła się właśnie, to jest praźródło tego, co nazywamy nauką społeczną Kościoła. Nauką społeczną Kościoła, którą później e, wprowadzamy w konkretną rzeczywistość. Ta rzeczywistość ma różne kształty. W Polsce, w Niemczech, we Francji, w Europie, na innych kontynentach. I to czynił w Polsce ksiądz kardynał Stefan Wyszyński. I to nazywamy nie tyle nauką społeczną Kościoła, tylko katolicką nauką społeczną. Czyli synteza, synteza nauki społecznej Kościoła z konkretną rzeczywistością, w której ona jest realizowana. To przypomina się wielki dokument społeczny Octogesima Adveniens, który mówi, że papież, Stolica Apostolska w swoich dokumentach przedstawia, nie wiem, doktrynę dotyczącą całego świata, globalnie do sprawy podchodząc, natomiast poszczególne wspólnoty, poszczególne kościoły, hierarchia, ludzie wierzący, ludzie wszyscy dobrej woli powinni wypracować konkretne rozwiązania na konkretne problemy, inspirując się e, nauczaniem społecznym Kościoła, i to jest katolicka nauka społeczna. No i kochani, modlę się za wasze środowisko, ponieważ, ponieważ no, odpowiadacie na wielkie zapotrzebowanie w Polsce. Ja już bardziej teraz się z tego wycofałem, natomiast za młodu też w tym bardzo uczestniczyłem. Natomiast nie wiem, dlaczego tak jest, że, że ta dziedzina, ona jest ciągle w cieniu, że tak powiem. Ciągle w cieniu. Nawet w jednym z wystąpień także kardynał Wyszyński, jak żeśmy się przygotowywali do beatyfikacji, to przypominam sobie, kiedy on użył nawet tego określenia, że jest to nauka społeczna Kościoła jedna z najbardziej strzeżonych tajemnic w Kościele. Ja bardzo często, teraz mamy taką inicjatywę Duchowość dla Warszawy, zachęcałem, zachęcałem, ażeby podejmować te tematy społeczne, prawda? No i to jakoś nie przekonuje twórców, nie? To jakoś nie przekonuje twórców. Kiedy zapytano wielkiego społecznika, księdza profesora Aleksandra Wójcickiego, na temat nauki społecznej Kościoła, on, on był rektorem Uniwersytetu w Wilnie, zdaje się, ale znał, znał tę dziedzinę i był wybitnie wykształconym człowiekiem, to tylko umiał powiedzieć, że nauka społeczna Kościoła jest i obowiązuje. <laughs> Jest i obowiązuje. No jak obowiązuje? Nawet jej nie ma za bardzo, za mało jej jest po prostu. Moi kochani, także naprawdę prowadzicie bardzo ważną misję. Misję w Kościele, realizując tę logikę inkarnacji po prostu, zajmując się z inspiracji wiary rzeczywistością doczesną po prostu. Bo ona może ułatwiać zbawienie człowieka, a może przeszkadzać. Bo jeżeli potworzą się struktury grzechu, o których mówi Sollicitudo Rei Socialis choćby, wielka encyklika papieża Jana Pawła drugiego, no to człowiekowi jest trudno się zbawić. Czyli rzeczywistość ziemska, jej kształt, jej jakość wpływa bardzo na nasze definitywne powołanie i zrealizowanie tego powołania, czyli zbawienie wieczne.
No i oczywiście są różne role i duchownych, i ludzi świeckich, natomiast realizacja, wprowadzanie w czyn nauczania społecznego Kościoła, no to jest przede wszystkim domena ludzi świeckich. Domena ludzi świeckich. Na początku, kiedy zakładaliśmy Akcję Katolicką, to opowiadaliśmy o obudzanie olbrzyma i tak dalej. Natomiast bardzo dobrze, że, że, że są środowiska, wasze środowisko, które, które po prostu zajmuje się tą dziedziną, formacją ludzi świeckich. Bo my jako kapłani, biskupi bardziej przyczyniamy się i pomagamy kształtować sumienia z inspiracji wiary chrześcijańskiej, natomiast już konkretne czyny, wprowadzanie tego w czyn, nie wiem, życie społeczne ogólnie rozumiane, gospodarcze, polityczne, no to jest domena ludzi świeckich. I mam do was jedną prośbę. Przez trzydzieści lat o tym mówię, ale nie, nie, <laughs> jeszcze się to nie zrealizowało. Kiedy modlimy się o powołania, to o jakie powołania się modlimy? O powołania kapłańskie i zakonne. O dobre powołania kapłańskie i zakonne. I ja sobie przypominam, żebym się tylko nie rozgadał za bardzo, ale to już za chwilę skończę. Kiedy byłem asystentem Akcji Katolickiej i działaliśmy w F I A K u, czyli to jest Międzynarodowe Forum Akcji Katolickiej, to często rozmawiałem z ówczesnym asystentem Akcji Katolickiej i szefem tego F I A K, Międzynarodowego Forum, arcybiskupem Agostino Superbo. No i on podejmował zawsze ten temat. Mówi, wiesz, Piotrze, no dobrze, że się modlimy o, o, o liczne i dobre, jak to my mówimy ciągle, powołania kapłańskie i zakonne. Ale to nie jest największy problem w Kościele. Większym problemem niż brak powołań kapłańskich i zakonnych jest brak dojrzałych powołań świeckich. Miał rację? Dojrzałych powołań świeckich, którzy na mocy chrztu, a szczególnie bierzmowania, od samego Chrystusa, nie od biskupa, nie od kardynała, nie od księdza, tylko od samego Chrystusa w sakramencie otrzymują mandat, by to, Co naucza Kościół, czego naucza Kościół, wprowadzać w konkret życia społecznego. I bardzo rzadko, szczerze mówiąc, ciągle przy bierzmowaniu o tym przypominam, ale bardzo rzadko właśnie o to się modlimy. Natomiast te dojrzałe powołania świeckie nie spadną nam z nieba. Prawda? One się same nie narodzą. I prowadząc taką działalność, jaką prowadzicie, choćby przygotowując się do celebracji tej, tej, tego pierwszego dnia patronalnego, no to formujecie te, do, do, te, te, te dojrzałe powołania świeckie, żeby ludzie się angażowali, prawda? Żeby nie uciekali, nie dezerterowali z życia społecznego. No to jest, to jest naprawdę bardzo godne pochwały i za to się modlę i na, na owoce w życiu poszczególnych ludzi i, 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 i całego stowarzyszenia. Z całego serca wam błogosławię. Przemyślcie sprawę, żeby powrócić do tych tygodni społecznych. To było bardzo dobre, to naprawdę to było bardzo dobre przedsięwzięcie. To, był, to było laboratorium społeczne. Nie? No i widzicie, i to zaprzepaszczono. A to łączyło także środowiska katolickie, społeczne, katolicyzmu społecznego z całej Polski. Przedstawiciele z całej Polski zjeżdżali się tutaj, prawda? I później to miało konsekwencje w poszczególnych kościołach partykularnych. To jest bardzo istotne i bardzo ważne. Już na koniec zapamiętałem, że zwracacie uwagę, no będziecie się kierować tą publikacją kardynała Stefana Wyszyńskiego Miłość i Sprawiedliwość Społeczna. No ja wczoraj i dzisiaj zerknąłem na, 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 kilka, na, na kilka fragmentów, no bo to jest dość obszerne dzieło. No i kardynał, wiecie, no jak nikt, jak nikt tak bardzo obiektywnie podchodził do rzeczywistości społecznej i do kapitalizmu, i do socjalizmu, i do komunizmu. On się nie identyfikował, szczerze mówiąc. Tylko dostrzegał niebezpieczeństwa. To miód na serce, kiedy to czytam po prostu, bo my w pewnym sensie po tym przełomie osiemdziesiątego dziewiątego roku także niektórzy ludzie Kościoła zachłysnęliśmy się kapitalizmem. Przypominam sobie rozmowy z, z Janem Pawłem drugim, prawda, w Castel Gandolfo też na ten temat, na temat encykliki Centesimus Annus i tak dalej. Natomiast przez różowe okulary patrzyliśmy się na nowy system po prostu, który jest, który jest także niebezpieczny, ponieważ korumpuje człowieka od wewnątrz.
Tak jak socjalizm i komunizm zmuszał od zewnątrz, tak człowiek, ulegając, ulegając no, no tym nie, niektórym, niektórym cechom kapitalizmu, po prostu z własnej woli błądzi. Prawda? Zysk traktuje za bożka, własność prywatną jako, jako bezwzględne prawo i tak dalej, prawda? Zrównanie pracy z kapitałem. No to, to, to są, i kardynał o tym wszystkim pisał po prostu. Chociaż muszę wam powiedzieć, kochani, róbcie syntezę nauczania księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego z najnowszym nauczaniem społecznym. No bo to jednak sporo czasu upłynęło. W tej książce, o ile się nie mylę, to są teksty kardynała, które on, on w latach trzydziestych, prawda, czterdziestych pisał, prawda? No słuchajcie, my od tamtych czasów kulturową rewolucję przeżyliśmy. No nie było mowy o sztucznej inteligencji. Nie było mowy o gender. Nie było mowy o, o zmianie płci, o tym, że płeć biologiczna nie zgadza się z płcią odczuwaną przez człowieka. I co z tym zrobić? Dzisiaj, dzisiaj zerknąłem na stronę watykańską i jest nowy, obszerny bardzo dokument na temat inteligencji ludzkiej i sztucznej, sztucznej inteligencji. Jak sobie z tym dać radę po prostu? Do czego to wszystko doprowadzi? No i my musimy po prostu także znać pewną odpo- odpowiedź właściwą z pozycji, z pozycji chrześcijańskich, z pozycji nauki społecznej Kościoła na te nowe zjawiska, których jeszcze nie było za czasów księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, prawda? Dzisiaj rzeczywistość w pewnym sensie jest bardziej skomplikowana niż wtedy, za czasów tego totalitarnego systemu, w który on przeprowadził, jak przez Morze Czerwone, naszą ojczyznę, prawda, do czasów wolności. Ale demokracja przecież też ma swoje wyzwania i swoje wielkie zagrożenia. Wielkie zagrożenia. Przeradza się tylko i wyłącznie, nie kierując się żadnymi wartościami, w, w demokrację strukturalną. Moi, moi kochani, no, chcecie zwrócić uwagę na trzy, trzy wartości i bardzo dobrze. Godność człowieka, bo to wszystko od tego się zaczyna, prawda antropologiczna, kim jest człowiek.
Następnie, następnie dobro wspólne w różnych wymiarach, dobra wspólnego i solidarność. Na to chcecie, na te trzy wymiary chcecie zwrócić uwagę szczególnie, inspirując się nauczaniem kardynała Stefana Wyszyńskiego, przygotowując się właśnie do tego pierwszego święta patronalnego dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No życzę Wam z całego serca, żeby to wydało jak najlepsze owoce w życiu indywidualnych członków stowarzyszenia, w całym stowarzyszeniu, a w końcu także w rzeczywistości społecznej, społecznej, e, e, politycznej, gospodarczej naszej ojczyzny. Niech Bóg Wam błogosławi i kardynał z nieba. Amen.